Jesteśmy dumne z naszych panów.
Ulga, radość.
Panowie będą mogli pracować z godnością i wyjść z tej kopalni z podniesioną głową.
pięćdziesiąt dni protestu i czterdzieści sześć dni strajku, okupacja i głodówka. Kilkuset górników uwierzyło, że to jedyny sposób, by wywalczyć podwyżki.
Nie było świąt, nie było Sylwestra. A teraz? Już myśleliśmy, że będziemy jajka malować, no ale...
Tyle dni siedzieć tu i żadnej reakcji nie było. W końcu żeśmy wygrali.
Ale żeby zwyciężyć, trzeba było ustąpić.
Że lepiej, jak to mówią na Śląsku, chudo zgoda niż pusto złość. Ja Państwu serdecznie
Dochodzenie do kompromisu pomiędzy żądaniami górników a możliwościami Jastrzębskiej Spółki Węglowej, właściciela kopalni, trwało bardzo długo. Porozumienie podpisane wczoraj w nocy gwarantuje w tym roku około pięciuset złotych podwyżki, choć górnicy chcieli o dwieście złotych więcej. Do dwa tysiące dziesiątego roku wszyscy górnicy z sześciu kopalń spółki mają zarabiać tyle samo. Tu o rok ustąpić musiał zarząd. Do tego jednorazowe wypłaty około siedmiuset złotych dla górników dołowych oraz gwarancja, że nie będzie kar za protest dla jego uczestników. Co do organizatorów, wszystko zależy od decyzji sądu, który bada legalność strajku.
Jeden dzień odpocząć. Jutro niech sobie robią łami strajki, a my zaczniemy od poniedziałku.